Dzień dobry, dzień dobry. Ja dopiero co wstałem, ale... Znaczy tam dopiero, no tak z 30 minut temu, może 40, może 42. Ale zobaczcie. I już leje. No zaczęło się. Teraz będzie bida. Teraz. Będzie bida z tym deszczem, no ale te 2 miesiące trzeba przeżyć jakoś, dobrze mówię? No dobrze, 2 miesiące takie. Potem już będzie szło. <laughs> Wiatr nowy wiał będzie. No nic, czekam na Michała. Zobaczę, no czekam też na, żeby deszcz przestał i jak coś, to gdzieś się bachnę. I już. I zaczynamy dzień. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie w nowym odcinku. A ja jeszcze tam miałem komentarze jakieś. Zresztą jeszcze na komentarze będę odpowiadał, bo to taki tydzień jest, no już może nie cały tydzień, ale jeszcze parę dni zostało takich marazmowych, bym powiedział. Że no, wreszcie odcinek, wreszcie coś, wreszcie... No tak, no. Człowiek się troszkę uspokoił i co, no i trzeba działać. I trzeba działać i do przodu. Dziękuję za wsparcie, bo tam wiele komentarzy mam też, że nie ma co się przejmować i do przodu. No dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Tam też obejrzałem Kamboszoty, no dobrze tam pan Mumin powiedział, moim zdaniem. Znaczy moim zdaniem, no dobrze powiedział, nie? Chociaż, bo to jest też dobre, że z boku ktoś patrzy i widzi, nie? A nie to, że ja, bo ja jestem jakąś stroną, to. Także niech się dzieje. Ja tutaj <clears throat> przeczytałem właśnie, czekajcie, ja właśnie zdjąłem koszulkę, bo no to, że pada, to nie znaczy, że jest zimno, nie? Jest trochę chłodniej, ale nie aż tak bardzo. Przeczytałem komentarz Banity z wyborów, że nikt nie dzwonił. No oczywiście Banita <laughs> dzwonił, także my jesteśmy w kontakcie, sobie dzwonimy. Zresztą nie tylko my, no ja jestem z wieloma ludźmi w kontakcie.
No i co? I właśnie teraz czytam komentarze, więc żeby czytać, no. Ej, trochę zimno jest. A iść tam, w cholerę z tym deszczem. No nic, no 2 miesiące teraz tak będzie, nie? Także nie pochodzimy sobie, a na pewno już nie pojeździmy. No. Banany kupione, ale to mnie martwi, bo mi dali do domu. Kuźwa, te okulary. Wszystko, człowiek się starzeje. <laughs> I ten. I wzięli tylko kamerkę. No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale polegam na tych, co wiedzą. No dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest i Michał.
Wróciłem, chociaż ciężko na naszych włościach.
Pojawił się wreszcie bandyta.
Natomiast nie można powiedzieć, że był to relaks, ale jakoś tam przeżyliśmy. Mama Srenek się w sumie coraz lepiej czuje.
No to dobrze, to najważniejsze, tak.
Udało się tam dzisiaj jakby zejść z tego sztucznie podawanego tlenu, więc to jest jakby taka oznaka poprawy lekarza.
A to aż tak było, tak?
No a przez tą kaniulę do nosa, ale to zawsze. Ale no jak generalnie pacjent jest, najpierw nie jest w stanie utrzymać odpowiedniej saturacji bez wspomagania, a potem jest, no to jest, że ten.
Aha, dobra.
W poniedziałek, bo dzisiaj nie ma radiologa, mają zrobić tam RTG, to też już tam będzie wiadomo. A ja mam jutro... A jutro mam trochę załatwień, wtorek mam trochę załatwień i chyba wtorek wieczorem znowu ruszę. Pranie swoje porobię. Chociaż tam się na dzień, dwa pokazać. Ale to zobaczymy, jak się będzie niosło.
Tak? A no tak, masz wolne, czyli...
Mam te 2 tygodnie wolne, tylko <laughs> jest to nietypowy sposób wykorzystywania urlopu.
No tak, no tak, no.
No ale tak bywa. Wszystko się cyklicznie powtarza. Pamiętasz, w tamtym roku Srejnek leżała tu po zabiegu na... Tutaj tak, i miała też długie zwolnienie.
Pamiętam. Ten.
Więc to tak co roku jakieś nieszczęście musi spotkać.
No i super, poczekajcie. Trochę siebie pokażę. Dalej ja oczywiście z paluszkiem. O, jest.
Polonia
Trochę, o Jezu, i te paluszek. Nieogolony, ale wiesz co, ten telefon aż ręce opadają, <laughs> bym powiedział.
ma swój świetności za sobą.
No ma, ale działa.
Tak, jeszcze wracając do tematów medycznych, żeby trochę gniota nabić, to tak. Leczą według standardów zachodnich, bo akurat konsultowaliśmy ją z moją znajomą, więc leczenie jest jakby... Natomiast to, że teoretycznie to są pacjenci izolowani, no bo to zapalenie płuc, Bakteryjnym, tam różne. Generalnie to taki odpowiednik naszej izolatki, a trochę oddziału zakaźnego. A nad tym wszystkim działają te takie wentylatory, to jeszcze takie większe niż u ciebie, takie, co ten całe powietrze i to wszystko, co siada na podłodze, podnosi z powrotem, więc co?
Czyli co, wróciłeś chory?
No to wiesz, jeszcze za krótko, jeszcze za krótko. Zresztą tam wszyscy śpią przy tym członku rodziny, nad tej matce, w sensie takiej karej matce nazwijmy ją.
To tak, bo nie.
To zobaczymy, jak na razie zakładamy, że wszystko idzie dobrze. No jak przywiozłem jakąś zarazę, no to co, śmiertelną, lekoodporną, no to co, najwyżej wygramy konkurs na wykopie, kto pierwszy odejdzie do krainy wiecznej Kambodży.
To.
Życie!
Może wspólnie to...
Może wspólnie, znaczy, jak ja się zaraziłem, to tutaj się też na pewno zarazisz, szczególnie, że to...
No dobra, bez śmiechu chichów. Ja też mam co rano, wiesz, jakieś kaszelki i tak dalej.
Nie.
Nie wiem, czy od tych ćmików, ale dzisiaj wypaliłem dwa tylko.
No. Może. Zobaczysz rano, nie? Czy będzie poprawa.
No właśnie widzę co rano, że mam.
Natomiast to też chyba się chwilę chwilę się oczyszcza, to nie jest też tak z dnia na dzień, że to nie jest, nie.
Aha, dobra.
To tak wydaje mi się, że to zalegają te substancje rozmaite.
Dobra, co tam jeszcze na wiosce?
Znaczy to
Czy tam miasteczko, no.
miasteczko, a nic, jedzenie dobre, bo tam się wybraliśmy jakieś kolację, no normalnie też trzeba żyć, nie? Droga spokojnie, lepiej w tamtą stronę się jechało, no bo dzisiaj to niedziela, to dużo osób wraca z prowincji do Phnom Penh do pracy już, więc tak. No w sumie to jest, ze szpitala pod ten jest 80 km, mi to 2 godziny zeszło, Saleng zeszło tak z półtorej godziny. A tak.
No, to jest kawałek, to nie jest tak...
Znaczy ja to, a teraz zrobiłem już nawet na strzała, nie zatrzymywałem się, bo poprzednią drogę się na to.
No na strzała, na strzała, ale trzeba uważać na tych,
Trzeba uważać, trzeba uważać.
co wyjeżdżają z prawej, nie?
No tylko dzisiaj lepiej zrobiłem, bo wyjechałem o czwartej, a w piątek jeszcze miałem tą wizytę studyjną i musiałem dojechać później, po piątej. Ta końcówka już po nocy to jest taka, no tu w Azji generalnie to jest średnia przyjemność jechać po nocy.
No, już to szybko, że tak powiem, słońce zachodzi.
A co się spotka na drodze po ciemku, to nigdy nie wiadomo, bo tu nie ma żadnego.
Krowę.
Krowę, skuterek bez jakiegokolwiek oświetlenia. Moim zdaniem pierwsze co powinni, jedno z pierwszych rzeczy, które powinni robić, jeśli chcą ograniczać liczbę wypadków, to ustandaryzować i solidnie ścigać za te modyfikowanie świateł, bo w momencie jak te światła takie niektórzy mają stroboskopy albo coś się miga, nie jesteś nawet w stanie ocenić, czy to się zbliża do ciebie, czy oddala.
Tak, tak.
A tak naprawdę to dałoby się łatwo na kilku wlotówkach postawić patrol pod wieczór i by raz, dwa się ludzie nauczyli. To jak potrzeba coś szybko wprowadzić, to się da, więc...
Ale patrole są tylko dla mnie poustawiane.
Tak.
No i co?
I chyba chciałem dodać, że może się niektórzy ucieszą, a może się niektórzy nie ucieszą, ale chyba będę cię musiał dzisiaj pozostawić na live'ie, bo jednak to jest spanie w szpitalu i ta droga prosto w Teksasie trochę mnie dobiła.
<clears throat> No tak, bo ty tam na karimatce.
Więc co, dzisiaj ty walczysz, a czy nie zobaczymy w poniedziałek, czy coś, to nie można wykluczyć, nie? Co się będzie działo.
Tak. No tak, to działamy.
Także będziemy zadowalać i tych, co mówią, że mnie za dużo, i tych, co za mało, także...
No co, trzeba się jeszcze tam dogadać co do przyszłości.
No co do przyszłości trzeba się dogadać, chociaż przyszłość jak wie...
No ale jak sam powiedziałeś, tam potrzebujesz tydzień, czyli to jeszcze tam 3-4 dni i tak dalej, tak?
Dokładnie, No tak naprawdę, no to cezurę czasową, no to jak mama wyjdzie ze szpitala, trochę się to opanuje, jeden problem. W szkole też posprawdzam w przyszły poniedziałek, czy wszystko działa i powiedzmy, że zostanie nam, no z miesiąca zrobił się jeden tydzień, tak, żeby sobie siedliśmy spokojnie gdzieś pogadać, może się ruszyć.
No dobra.
No takie życie.
No dobrze. Jakieś komentarze? Czytasz coś tam?
Nie, nie, bo zadaszenie nad tym oddziałem, bo tam oprócz tej części, gdzie są chorzy, to z przodu jest taka część integracyjna, powiedzmy są stoliki, tam to rodzina tam okupuje, nie? Znaczy tak się niektórzy się cieszą, nie? Się stan poprawia, niektórzy tam widać, że są smutnieni, ale generalnie jakoś się to towarzystwo integruje. Wiadomo też, jak zobaczą białego, to tam się szczególnie dzieci cieszą. Natomiast ta blacha skutecznie internet blokuje dostęp sygnału.
No tak, mnie się tęskniło za tobą.
I ciężko dodzwoni się, nie?
Tu.
Właśnie dopiero jak się wyjdzie spod tego blaszanego zadaszenia, tak.
No, dokładnie, dokładnie.
A tak to po staremu.
No tak to po staremu. No dobra.
Generalnie idzie ku dobremu.
Idzie ku dobremu.
Ważne, żeby się nie dać zarazie.
A to jest najważniejsze.
I na dobicie sekcja komentarzy.
No dobrze, jeszcze...
Zaczynam. Krzychu, ile można ci tłumaczyć? Olej lokale. Zacznij produkcję, żywność 2 3 miesiące gwarancji. Będziesz panem swojego biznesu. Pozdrawiam, Jack.
Zacznij produkcję, to nie jest takie proste. To maszyny potrzebne i tak dalej, i tak dalej. Zakład, mało tego, jeszcze sprzedaż musi się gdzieś tam sprzedać.
No tak biznes wygląda niestety. Nie gadaj, że znowu będziesz zbierał na nowy bar. Na ten stary dostałeś kupę kasy, gdzie grosza prawie nie wsadziłeś. To ten plan na życie wiecznej walki na bary.
Być.
No dobrze, no, kto da, to da, kto nie da, to nie da. Co mogę więcej powiedzieć?
Popatrzmy dalej. Siemanko Krzychu, pół dnia sam już się nudzisz. Co to będzie, jak Michał poleci na święta do Polski?
A to jest Banita, to już odpowiedziałem na to.
Już odpowiedziałeś na to.
Tak, tak.
Do świąt to możemy nie dożyć. Dobrze sobie radzisz z odrabianiem lokali. Masz gust, uda się iść do przodu. Pozdrowienia, pozdrawiam.
No, pozdrawiamy również.
Pozdrawiamy również.
Gust jest, to prawda.
Zaczynasz od dupy za przeproszeniem strony. Lokal to upłynnienie produkcji.
No to dobrze czy źle? No, moim zdaniem dobrze upłynienie produkcji. No.
No tak. Ty się nie przejmuj jakością grunt, że odcinek jest. Przepraszam, życzę powodzenia i pozdrawiam Ciebie, Chemika i wszystkich widzów. My się również do tych pozdrowień odnosimy.
Pozdrawiamy. A któż to?
A któż to był? To był Andrzej Z.
A, no tak. To pozdrawiamy Andrzeja.
Hejka. Co do cen, to niestety idą w górę. Wszędzie chyba musimy się do tego przyzwyczaić. Dzięki za filmik mimo utrudnień z powodu braku sprzętu i pozdrówka.
No tak, no na razie jest jak jest, no powiedzieli tydzień tym razem.
Tym razem. Ale to nie przesądzę, że to będzie tydzień.
Nie, ja myślę, że będzie dłużej, no ale powiedzmy, że tam ze 3 dni. No dobra, nie będziemy przedłużać.
Nie ma co przedłużać. Zobaczymy,
Czekamy na kamerę, czekamy na inne rzeczy, czekamy na to, co się musi wydarzyć.
co się będzie działo. Zapraszamy na Krzyśka live. Tym razem będzie Krzysiem z chemikiem, tylko bez chemika, a ja będę sobie tam spał za ścianą, będę tam coś tam może będzie nadzorował.
<laughs> Ale komentarz jakiś możesz dać.
Mogę dać jakiś na dobranoc.
To jak nie będzie spał oczywiście.
Jak nie będę spał do tej pory, to zobaczymy.
No dobrze, czyli żegnamy wszystkich, dziękujemy serdecznie i pozdrawiamy. I co?
Pozdrawiamy.
No i do jutra.
I do jutra. Bardzo było miło Państwa znowu zobaczyć. Cześć.
Dobrze. Pa, pa.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.